Cześć, tu Stefan Zdrapka. W dzisiejszym odcinku będzie filmik o moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem, czy będę dalej nagrywać o moich lajkach pod moimi filmikami i kto jest moim największym widzem. To zaczynajmy odcinek. Na początku tutaj wam się wyświetlą osoby, które dołączyli do mojej jakby tak grupki z moimi największymi widzami. Tak to sobie po prostu nazwałem. I to jest Galicja w krainie zakupów, Gewelina Lisowska, Giniula ze Szczecina. Gdy chcesz dołączyć do tej tabelki, no to po prostu pisz komentarze i lajków i lajkuj moje filmiki. Bo te osoby, które są właśnie tutaj, to od dawna, może tak od miesiąca, od tamtego filmiku, co nagrywałem, byli na moim każdym filmiku. Teraz powiem, czy będę dalej nagrywać. Będę nagrywać, ale no gdy będzie no ciągle tak 5 lajków, 15, no to po prostu zrobię sobie chwilową przerwę. Ale ta przerwa to nie będzie miesiąc czy rok, tylko po prostu 2 tygodnie. Po prostu coś będę po prostu napisać wtedy pod filmikami, no zapraszam do mnie i takie po prostu coś. To teraz przejdźmy do tematu o moich lajkach. Ostatnio zauważyłem, że pod filmikami jest bardzo mało lajków, na przykład pod wczorajszym filmem było tylko 5 lajków. To po prostu musiałem nagrać ten filmik, bo to jest po prostu dla mnie za mało lajków, bym chciał mieć więcej. Bo na przykład w tamtym roku tu miałem 40, 30, 50, 60 i tyle właśnie lajków, bo po prostu chcę mieć. To bardzo zachęcam do lajkowania. Bym bardzo chciał, jakbyś wszedł pod tamten filmik o tym jeziorze i wtedy dał lajka, Boże dobije 30 lajków. Też nazwałem ten filmik, żeby każdy tutaj dał lajka, może tu będzie na przykład ze 200 lajków, jak tak właśnie napiszę. Ja też mogę takie coś zrobić, że niech teraz każdy da lajka, kiedy właśnie wtedy dał, to może napisać w komentarzach już dałem i wtedy wchodzę na jego kanał i daję aż 3 suby gaż, bo wy mi dacie jednego, a ja wam po prostu 3.
Bo to będzie właśnie dobre, jak na przykład no ktoś na przykład na 20 lajków, czy na przykład na 400, no tak sobie po prostu takie liczby wymyśliłem, a brakuje im na przykład no do 20 czy do jakiejś liczby i wtedy no jest jakiś na przykład zdrapka, nie wiem, za 30 zł albo na następny filmik i wtedy już może ktoś nagrać ten filmik, bo na przykład ma 17, a chce mieć 20 i już ma 20 dzięki mnie. I kiedy po tym filmem będzie 200 lajków, kto kupuje krzyżówkę za 30 zł. To będzie naprawdę dobry odcinek, dodajcie lajka. Możecie też no, mój kanał polecać, bo wtedy jak będzie tutaj dużo lajków, to YouTube będzie mnie wyświetlało i będę mieć po prostu więcej lajków i więcej subskrypcji. I też zapraszam na mój konkurs. Ci, co jeszcze nie napisali, no to będą mieli do link w opisie. Pod tamtym filmikiem, no z konkursem, no nie mogłem jakoś skopiować, ale po tym filmem się uda, ale już jest pod konkursem do link. Dwie osoby napisało, że nie ma linku, ale później mi by się udało zrobić ten, no skopiować ten film i już jest no ten do link pod filmem, w którym możecie właśnie dawać no lajka, no to zapraszam pod filmik z konkursem, bo no z tymi lajkami to jest filmik go długopisie 3D i wtedy zapowiedziałem konkurs, na następnego dnia zrobiłem filmik konkurs i wtedy po prostu mówię tylko o konkursie, co można wygrać i z takich rzeczy. To bardzo serdecznie zapraszam na ten filmik. I jeszcze mam taką propozycję, kiedy po tym filmie będzie 400 lajków, 400, no to wtedy kupuję dwie sztuki, po prostu dwie sztuki pełnego portfela, bo tej zdrapeczki nie miałem na moim kanale, no to możecie dać lajka, będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że każdy mój subskrybent wejdzie na ten filmik i też mogę powiedzieć, żebyście dali lajka i subskrypcję, bo miałem już 1100 subskrypcji, a później spadło na 1080 i później miałem przez chwilę 1090 dzięki konkursowi i teraz mam 1089, no to daj subskrypcję. Jak ktoś będzie mój kanał polecać, no to po prostu będę mieć więcej subskrypcji i będzie jakaś może nagroda dla tej osoby. Czyli jakaś paczuszka.
I ja jeszcze chciałem no powiedzieć, że no niedługo będzie losowanie, no kto wygrał mój konkurs, ale jeszcze muszę założyć mail taki, no po prostu, żebyście no mogli pisać też na tym mailu, gdy będą jakieś konkursy. Czyli założę po prostu no taki Gmail właśnie, no żebyście właśnie pisali na moim kanale, gdy będą jakieś konkursy i ktoś wygra, bo będzie u mnie konkursów coraz no więcej. Ale to też nie jest tak, że ja no samemu robię te konkursy, tylko wiecie, mama mi pomaga, tata. No to samemu tego nie robię, samemu tego nie wysyłam, no a no to możecie brać w konkursie, nie dlatego, że ja jestem do nieletni i możecie się bać, ale po prostu mam no też no rodziców, którzy mogą właśnie wysłać tą paczkę, a ja po prostu będę no kupować, bo ja chcę robić te konkursy. I gdy chcecie filmik z mamą, to jeszcze mam taki dobry pomysł, 500 lajków i będzie filmik z mamą. Bo przecież mam subskrybentów 1000, ile tam, 1089, no to 500 by dało radę. A może by nawet by było tutaj 1000 subskrypcji, 1000 subskrypcji, 1000 lajków. Już tu widzę, że 7 minut, nawet 8 minut trwa ten filmik, no to bardzo się rozgadałem, bardzo fajnie. No to widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, że na 200 lajków kupuję krzyżówkę za 30 zł, na 400 lajków kupuję dwie sztuki pełny portfel, a na 500 filmik z mamą. No to dajcie lajka. I ten, kto też napisze no, w komentarzach już dałem, to ja mu daję 3 po prostu lajki. I też jak z tych no kont no nie subskrybuję, no to też będzie darmowa subskrypcja, ale to pewnie będą dwie subskrypcje, bo jak tutaj no ten, kto mnie subskrybuje, no to ja tylko subskrybuję. No to widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że obejrzałeś ten filmik do końca. A kiedy nie, no to obejrz go jeszcze raz, bo tutaj są naprawdę ciekawe rzeczy. To papatki.